Cześć, jestem Caleb i dziś pokażę Ci, jak zbudować stronę na WordPressie, korzystając z hostingu HostGator. Zaczniemy od skonfigurowania hostingu i odebrania darmowej domeny, a ja zadbam, żebyś wiedział, jak uzyskać najniższą możliwą cenę. Następnie zainstalujemy WordPressa i dodamy darmową wtyczkę, która da nam dostęp do setek profesjonalnych szablonów stron. Dostosujemy wygląd Twojej strony za pomocą Elementora, kreatora stron typu przeciągnij i upuść. Opublikujemy stronę online. Więc jak zaczynamy? Pierwszym krokiem jest rejestracja hostingu w HostGator. Aby uzyskać najlepszą ofertę, przejdź do linku na dole ekranu albo przewiń w dół do opisu filmu i kliknij pierwszy link, nasz specjalny link partnerski. Masz pewność, że otrzymasz najlepszą ofertę, rejestrując się. Po kliknięciu w ten link zostaniesz przeniesiony na tę stronę. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, będzie kliknięcie przycisku Rozpocznij. To przeniesie Cię do opcji wyboru planu. Tutaj zobaczysz, że masz do wyboru cztery różne opcje. Masz plan Hatchling, Baby oraz plany Business i Pro. Plan Hatchling jest świetny, jeśli potrzebujesz czegoś prostego dla jednej strony internetowej. Plan Baby to ten, który polecam najbardziej. Daje Ci większą elastyczność i pozwala nawet tworzyć wiele stron internetowych, jeśli chcesz. Plany Business i Pro są przeznaczone dla większych projektów lub rozwijających się firm, które potrzebują wielu dodatkowych funkcji. Jeśli chcesz zobaczyć szczegółowe porównanie każdego planu, możesz przewinąć w dół, aby zapoznać się ze wszystkimi szczegółami. Wszystkie plany obejmują darmową domenę, darmowy certyfikat SSL oraz 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy. W tym poradniku wybiorę plan Baby, więc przewinę w dół i kliknę Wybierz plan. Jak wspomniałem wcześniej, otrzymasz darmową domenę z każdym wybranym planem. Możesz także użyć istniejącej domeny, jeśli już ją posiadasz, lub zarejestrować nową tutaj. Jest też opcja prywatnej rejestracji, którą zdecydowanie polecam włączyć. Chroni to Twoje dane kontaktowe przed dostępem publicznym i pomoże ograniczyć spam na Twojej stronie. W tym filmie zarejestruję nową domenę, więc kliknę w to pole tutaj i wpiszę HostGator w P2. Po wpisaniu domeny przejdź tutaj i kliknij Wyszukaj domenę. Jeśli ta domena będzie dostępna, zostanie automatycznie dodana do Twojego koszyka za darmo. Teraz przejdźmy do przeglądu naszego koszyka. Na górze zobaczysz swój plan hostingowy i okres rozliczeniowy. Domyślnie ustawione są 3 lata, ale możesz też zmienić to na miesięczny lub roczny okres. Jak widzisz, koszt planu miesięcznego jest znacznie wyższy. Polecam wybrać plan roczny lub trzyletni. W tym filmie wybiorę plan roczny.
Następnie mamy centrum danych. HostGator automatycznie wybierze to najbliższe Tobie, aby zapewnić najlepszą wydajność, więc zostawię to domyślnie. Poniżej zobaczysz swoją darmową domenę, a następnie opcję prywatności i ochrony domeny. Masz także darmowy okres próbny profesjonalnej poczty e-mail. Niżej znajdziesz dodatkowe opcjonalne dodatki. Są one całkowicie opcjonalne i możesz dodać dowolny, jeśli chcesz. Po przejrzeniu koszyka i upewnieniu się, że wszystko się zgadza, przejdź na prawą stronę i kliknij Kontynuuj do kasy. Tutaj będziesz musiał podać swoje dane rozliczeniowe oraz informacje o płatności. Wpisałem już swoje dane płatnicze i adres rozliczeniowy, więc przejdę tutaj na prawą stronę i kliknę Prześlij płatność. Gdy to zrobisz, zostaniesz przeniesiony na stronę potwierdzającą sukces. Otrzymasz e-mail z potwierdzeniem zawierający wszystkie informacje o zamówieniu i dane do logowania. Wypatruj tej wiadomości. Kliknij Zaloguj się do konta i zostaniesz automatycznie zalogowany na konto HostGator. Kliknę Zaloguj się do konta. I pojawi się tutaj okienko z wiadomością. Powinno być napisane, że Twoja strona WordPress jest gotowa. Aby rozpocząć instalację, kliknij Zaloguj się do WordPressa. Tutaj będziemy mieli możliwość przeniesienia istniejącej strony WordPress lub rozpoczęcia nowej. To właśnie wybiorę, więc kliknę Rozpocznij konfigurację. Następnie HostGator zada nam kilka pytań na start. Jeśli chodzi o moje doświadczenie z WordPressem, kliknę po prostu Nigdy nie używałem i kontynuuj konfigurację. Tutaj możesz określić, jaki rodzaj strony tworzysz. Wybiorę stronę osobistą i kliknę Kontynuuj konfigurację. Może pojawić się prośba o sprecyzowanie, jaki to rodzaj strony, więc wybiorę kreatywne portfolio i ponownie kontynuuję konfigurację. Teraz skonfigurujemy podstawowe dane naszej strony. Zacznijmy od tytułu strony na górze. Będzie on widoczny dla odwiedzających Twoją stronę, a także pojawi się w wynikach wyszukiwania i postach w mediach społecznościowych. Nazwę moją stronę Strona z poradnikami WordPress, a następnie mamy opis strony. Tutaj wystarczy krótko podsumować, kim jesteś lub czego dotyczy Twoja strona. Wpiszę Tworzenie poradników WordPress, a poniżej masz także możliwość podlinkowania swoich mediów społecznościowych. Tutaj znajdziesz jeszcze kilka dodatkowych opcji do przejrzenia podczas wstępnej konfiguracji, ale po uzupełnieniu podstawowych informacji zamierzam zakończyć onboarding wcześniej. Dzięki temu będziemy mogli wszystko ustawić ręcznie. Przejdź więc do lewego górnego rogu i kliknij Wyjdź do WordPressa. I kliknij ponownie Wyjdź.
Następnie trafimy do naszego głównego panelu WordPressa. Na górze zobaczysz, że obecnie znajdujemy się w zakładce HostGator. Ta sekcja pozwala zarządzać takimi rzeczami jak ustawienia hostingu i zasoby specyficzne dla Twojego planu HostGator. Na razie jednak przejdziemy do głównego panelu WordPressa, który znajduje się tutaj po lewej stronie. Kliknijmy więc tutaj. To właśnie tutaj będziesz zarządzać wszystkim, co faktycznie obsługuje Twoją stronę internetową. I teraz zobaczysz, że na ekranie jest bardzo dużo rzeczy. Aby to uporządkować, przejdź do prawego górnego rogu i kliknij opcję ekranu. A następnie po prostu odznaczymy wszystko. Nie martw się, zawsze możesz ponownie włączyć te elementy ekranu, jeśli będą Ci potrzebne. Wrócę teraz do prawego górnego rogu i zamknę opcję ekranu. Teraz wszystko wygląda schludnie i przejrzyście. Skoro to już zrobione, przejdźmy do instalacji motywu naszej strony internetowej. Motyw kontroluje ogólny wygląd i układ Twojej strony. Takie rzeczy jak struktura, styl i projekt. Aby zainstalować motyw, przejdź tutaj po lewej stronie i kliknij zakładkę Wygląd. W tym poradniku zainstalujemy motyw Astra. To jeden z najpopularniejszych i najbardziej przyjaznych dla początkujących motywów WordPressa, który świetnie sprawdza się praktycznie na każdej stronie. Aby go zainstalować, kliknij tutaj na Dodaj motyw. Następnie przejdź do prawego górnego rogu i wyszukaj Astra. Zobaczysz go tutaj. Kliknijmy Instaluj, a następnie aktywuj. Zamkniemy teraz to okienko i mamy już zainstalowany oraz aktywowany motyw Astra. Następnie zainstalujemy darmową wtyczkę, która daje nam dostęp do setek profesjonalnych szablonów stron internetowych. Te szablony sprawiają, że dostosowanie strony do własnych potrzeb jest naprawdę łatwe i pozwala uzyskać dokładnie taki wygląd, jaki chcesz. Aby zacząć, przejdźmy tutaj po lewej stronie do zakładki wtyczki i kliknijmy ją. Zauważysz, że jest tu już całkiem sporo wtyczek zainstalowanych dla Ciebie. To będzie się różnić w zależności od wybranego przez Ciebie planu. Kiedy tworzę nową stronę, lubię zaczynać z czystą listą wtyczek. Dlatego zaznaczę to pole tutaj w lewym górnym rogu, następnie przejdę do akcji masowych, kliknę dezaktywuj i zastosuj. To spowoduje dezaktywację wszystkich wtyczek tutaj. Będziemy też chcieli usunąć te wstępnie zainstalowane wtyczki. Możemy to zrobić, klikając ponownie pole wyboru. Przechodzimy do akcji masowych, klikamy usuń i zastosuj. I wszystkie te wtyczki zostaną teraz usunięte. Teraz przejdźmy dalej i zainstalujmy wtyczkę, która da nam dostęp do tych darmowych szablonów. Wróć tutaj po lewej stronie i kliknij dodaj wtyczkę, następnie przejdź do prawego górnego rogu i wyszukaj Starter Templates. To jest wtyczka, której szukasz, więc kliknij zainstaluj teraz.
A następnie aktywuj. Po aktywacji Starter Templates zostaniesz przeniesiony bezpośrednio do ekranu powitalnego. Pierwszą rzeczą, którą tutaj zrobimy, będzie wybór naszego kreatora stron. Przejdź tutaj do prawego górnego rogu, kliknij, a zobaczysz opcję dla edytora bloków WordPress oraz Elementora. W niektórych przypadkach Elementor może się tutaj nie pojawić. Jeśli tak się u Ciebie dzieje, pokażę Ci, jak to naprawić. Zacznij od przejścia na dół i kliknięcia Wyjdź do kokpitu, a następnie przejdź do ustawień tutaj w lewym dolnym rogu. Na tej stronie przewiń całkowicie na dół i zobaczysz tutaj tę opcję. Ta opcja wyłączy wyświetlanie Elementora, a w niektórych przypadkach może być ona automatycznie zaznaczona. Upewnij się więc, że ta opcja nie jest zaznaczona, a następnie kliknij Zapisz zmiany. Teraz wróćmy do Starter Templates. Wróćmy do wtyczek tutaj po lewej stronie i pod Starter Templates kliknij Rozpocznij. Wróć na górę po prawej stronie i kliknij na swój kreator stron. Wybierzemy Elementor. Teraz mamy galerię różnych szablonów do wyboru. Te szablony dadzą nam ogromny zastrzyk na start przy projektowaniu naszej strony internetowej. Możesz przewijać stronę główną tutaj i znaleźć szablon, który Ci się podoba, albo możesz skorzystać z tych rozwijanych kategorii na górze, aby znaleźć konkretny szablon, którego szukasz. Zauważysz też, że niektóre szablony mają oznaczenie premium. To oznacza, że ten szablon nie jest darmowy, ale jeśli zobaczysz szablon bez tego oznaczenia premium, możesz go używać całkowicie za darmo. Znajdź więc szablon, który Ci się podoba. Ja wybiorę tutaj szablon Outdoor Adventure. Kliknę więc na niego, aby go wybrać. Następnie po lewej stronie mamy kilka początkowych opcji personalizacji. Najpierw możesz przesłać logo swojej strony internetowej. Jeśli jeszcze go nie masz, nie martw się, zawsze możesz dodać je później. Następnie możesz wybrać zestaw czcionek. Możesz wybrać różne czcionki, aby zobaczyć, jak wyglądają. Myślę, że wybiorę tę czcionkę tutaj. Następnie możesz dostosować swoją paletę kolorów. Myślę, że wybiorę tę opcję tutaj. Gdy skończysz wprowadzać zmiany, kliknij Kontynuuj. Następnie zobaczysz stronę, która zapyta, czy chcesz dodać jakieś dodatkowe funkcje. Możesz tutaj wybrać dowolną opcję lub przewinąć w dół i kliknąć Pomiń ten krok. Następnie pojawi się strona z potwierdzeniem. Możesz zdecydować, czy chcesz wprowadzić swoje dane osobowe. Jeśli nie, po prostu przewiń w dół, kliknij Rozumiem, zaczynajmy. Następnie kliknij Wyślij i zbuduj moją stronę internetową. Teraz wszystko zostanie zainstalowane na Twojej stronie i może to potrwać kilka chwil. Gdy wszystko będzie gotowe, pojawi animacja konfetti. Aby zobaczyć stronę, kliknij Zobacz stronę.
I oto jest, szablon Outdoor Adventure został w pełni załadowany na naszej stronie. Widzisz, że wszystko tutaj wygląda bardzo schludnie i profesjonalnie, co daje nam świetny punkt wyjścia do personalizacji naszej strony i sprawienia, by wyglądała dokładnie tak, jak chcesz. Aby dostosować strony witryny, przejdź na górę i kliknij Edytuj w Elementorze. Zanim zaczniemy edytować, spójrzmy, jak zbudowana jest ta strona. W Elementorze są dwa główne bloki budulcowe. Masz kontenery i elementy. Kontenery to większe sekcje, które wszystko razem spajają, a wewnątrz kontenerów znajdują się elementy. Takie rzeczy jak tekst, przyciski czy obrazy. Aby lepiej zobaczyć, o co mi chodzi, możemy skorzystać z panelu struktury tutaj. Kliknij strzałkę rozwijania obok kontenera, aby go rozwinąć. Zrób to jeszcze raz. I teraz możemy zobaczyć wszystko, co się w nim znajduje. Jak widzisz tutaj, mam cztery elementy wewnątrz mojego kontenera. I mogę tutaj użyć przycisku z okiem i kliknąć go, co spowoduje ukrycie tego elementu. Mogę ponownie go włączyć, klikając jeszcze raz przycisk z okiem, a nawet ukryć cały kontener. Możesz także łatwo zmieniać kolejność kontenerów i elementów, po prostu przeciągając je i przenosząc pod inny element. Aby uporządkować wszystko, przejdźmy do prawego górnego rogu i zamknijmy panel struktury. A jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebować dostępu do panelu struktura, po prostu przejdź do lewego górnego rogu i kliknij tę ikonę. Teraz zacznijmy personalizować naszą stronę internetową. Zaczniemy od zmiany części tekstu. Aby edytować tekst, po prostu kliknij bezpośrednio na tekst, który chcesz zmienić. Następnie możesz zaznaczyć tekst tutaj. A potem możesz wpisać i zmienić tekst na dowolny, jaki chcesz. Możesz także edytować tekst tutaj, po lewej stronie. A jeśli klikniesz w zakładkę styl, masz kilka opcji dotyczących wyglądu tekstu. Przyciski możesz edytować w taki sam sposób. Kliknijmy teraz ten przycisk tutaj. Następnie po lewej stronie możemy zmienić, co będzie napisane na przycisku. Zaznaczymy tekst i zmienię go na kliknij tutaj. Możesz także zmienić, do jakiego miejsca będzie prowadził przycisk po kliknięciu przez odwiedzającego stronę. Załóżmy, że po kliknięciu tego przycisku chcę, aby użytkownik został przeniesiony na moją stronę kontaktową. Mogę to zrobić, zaznaczając to pole tutaj i wpisując kontakt. Moja strona kontaktowa pojawi się tutaj i kliknę na nią, aby ją wybrać. Zmiana obrazków jest również bardzo prosta. Przewińmy do sekcji na naszej stronie, która zawiera jakieś obrazy. Mamy jedną tutaj. Aby zmienić obrazek, kliknijmy na niego. Zaznaczymy obrazek i klikniemy Wybierz obraz. Tutaj będziesz mieć możliwość przesłania obrazu ze swojego urządzenia. Możesz kliknąć na Biblioteka Mediów u góry. To otworzy wszystkie obrazy, które obecnie znajdują się na Twojej stronie. Możesz też kliknąć na Wyszukaj obrazy. I tutaj będziesz mieć dostęp do biblioteki zdjęć stokowych. Na przykład mogę wpisać natura. Podoba mi się ten obrazek tutaj, więc kliknę Wstaw.
I gotowe. Ten obraz został teraz zaktualizowany na stronie. Możemy także bardzo łatwo dodać nowe kontenery i elementy do naszych stron. Aby dodać nowy kontener, przewińmy w górę i znajdziemy tutaj to różowe okienko. Kliknij ten przycisk z plusem. To doda nowy kontener. Możesz ponownie kliknąć ikonę plusa i tutaj będziesz mógł wybrać, jaki układ chcesz. Wybiorę siatkę. Wybiorę swoją strukturę. Teraz dodajmy nowy element. Przejdź do lewego górnego rogu i kliknij ten przycisk z plusem. Tutaj możemy zobaczyć wszystkie różne elementy, które możemy dodać. Możemy na przykład dodać tekst, obraz lub wideo. Przeciągnę teraz trochę tekstu i upuszczę go tutaj. A później, jeśli zdecydujesz, że nie chcesz tego kontenera, możesz go łatwo usunąć, klikając ikonę X. Omówiliśmy już tworzenie nowych kontenerów i elementów, ale możemy także tworzyć zupełnie nowe strony. Na górze kliknij rozwijane menu obok nazwy swojej obecnej strony. W tym przypadku jest napisane Home. Klikniemy tutaj, a następnie przejdziemy na dół i klikniemy Dodaj nową stronę. Upewnij się, że zapisujesz postępy, klikając Zapisz i wyjdź. Tak jak wcześniej możemy utworzyć kontener i dodać nowe elementy od podstaw. Ale jeśli klikniemy tutaj w wtyczkę Starter Templates, uzyskamy dostęp do wielu różnych gotowych układów stron. Więc kliknijmy tutaj w wtyczkę Starter Templates. Znajdę inny szablon, który mi się podoba, na przykład szablon Planet Earth, a następnie użyję strony o nas. Świetnie, teraz mamy bardzo przejrzystą stronę o nas i możemy edytować całą jej zawartość tak jak wcześniej. Musimy też nadać tej stronie nazwę. Przejdźmy więc na górę i kliknijmy tę ikonę koła zębatego tutaj, a po lewej stronie zmienimy nazwę tej strony na Kim jesteśmy. Zauważam też, że mamy tutaj tytuł strony, więc Kim jesteśmy pojawia się tutaj na górze, a także tutaj na głównej stronie. Aby ukryć tytuł strony na górze, wróć na lewą stronę i przewiń aż na sam dół. Następnie kliknij Ukryj tytuł. I teraz tytuł został usunięty. Ostatnią rzeczą, którą chcemy zrobić, jest upublicznienie tej strony. Widzisz, ustawiona jest jako wersja robocza. Aby ją opublikować, przejdź w prawy górny róg i kliknij Opublikuj. I gotowe. Nasza strona jest teraz dostępna online. Aby podejrzeć nasze zmiany, wróćmy tutaj do prawego górnego rogu i kliknijmy ten przycisk z okiem. Otworzy to naszą stronę w nowej karcie i będziemy mogli zobaczyć naszą nową stronę. Możesz zauważyć jedną rzecz. Stworzyliśmy zupełnie nową stronę Kim jesteśmy, ale nie pojawia się ona w naszej głównej nawigacji menu. Naprawmy to. Zacznij od przejścia do lewego górnego rogu i kliknięcia Dostosuj.
Następnie przewiń w dół i kliknij menu, a tutaj wybierzemy nasze główne menu. Przewińmy w dół i kliknijmy Dodaj elementy. Znajdziemy stronę Kim jesteśmy i klikniemy ikonę plusa, aby dodać ją do naszego głównego menu. Możemy tutaj także zmieniać kolejność i usuwać strony. Na przykład nie potrzebuję już strony o nas, więc kliknę ikonę X obok niej, aby ją usunąć. A potem mogę przenieść stronę Kim jesteśmy i przeciągnąć ją na samą górę. Jestem zadowolony z tego, więc przejdę na górę i kliknę Opublikuj. Jak widzisz, menu zostało zaktualizowane i teraz ta strona jest częścią nawigacji Twojej witryny. Teraz zobaczmy, jak zaktualizować nasz nagłówek i stopkę. Twój nagłówek to ta sekcja na górze Twojej strony internetowej. Aby go edytować, wystarczy najechać na niego kursorem, aż się podświetli, a następnie kliknąć ikonę ołówka w lewym górnym rogu. To otworzy ustawienia nagłówka. Po lewej stronie masz tutaj kilka opcji dotyczących wyglądu, a na dole znajduje się układ nagłówka. Zobaczysz, że jest on podzielony na trzy różne sekcje i możesz dodać nowe elementy do nagłówka, klikając ikonę plusa. Możesz także zmieniać kolejność istniejących treści w swoim nagłówku. Możesz to zrobić po prostu przeciągając element i przenosząc go w nowe miejsce. Przeniosłem swoje menu na prawą stronę i zobaczysz tę zmianę. Zmiana ta zostanie od razu odzwierciedlona w nagłówku w czasie rzeczywistym. Powinniśmy również zmienić logo w naszym nagłówku. Kliknijmy przycisk wstecz, następnie przejdźmy do tytułu strony i logo, potem kliknij zmień logo, wybierz Twoje logo tutaj, a następnie przejdź do prawego dolnego rogu i kliknij wybierz. A tutaj, jeśli Twoje logo wygląda podobnie do mojego, zalecam przycięcie logo. Obecnie na górze i na dole logo jest dużo pustej przestrzeni, co może sprawić, że nasz nagłówek będzie wyglądał nienaturalnie na duży. Dlatego przesunę suwak na górze tuż nad moje logo i zrobię dokładnie to samo z suwakiem na dole. Teraz wróć do prawego dolnego rogu i kliknij przytnij obraz. I zobaczysz, że moje logo jest już tutaj przesłane. Aby zmienić rozmiar swojego logo, przejdź do szerokości logo i użyj suwaka, aby je powiększyć lub pomniejszyć. I na koniec nauczmy się, jak zaktualizować stopkę naszej strony internetowej. Zacznij od kliknięcia przycisku wstecz na górze, kliknij go ponownie, a następnie przewiń w dół i znajdź stopkę. Kliknij tutaj, a strona przewinie się aż do samego dołu Twojej witryny. Po lewej stronie znajdziesz kilka opcji dotyczących wyglądu stopki, a jej układ jest praktycznie taki sam jak nagłówka. Możesz tutaj zmieniać kolejność, dodawać i usuwać treści, po prostu przeciągając je i przenosząc w nowe miejsce. Aby zatwierdzić i opublikować wszystkie zmiany, które do tej pory wprowadziłem na mojej stronie, wróćmy na górę i kliknijmy Opublikuj.
Teraz wszystkie nasze zmiany zostały zapisane. I nie zapomnij, że rejestrując się na hosting w HostGator, przejdź do pierwszego linku w opisie tego filmu, aby mieć pewność, że otrzymujesz najlepszą możliwą ofertę. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że był dla Ciebie pomocny. Do zobaczenia w kolejnym materiale.